W sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu odbyło się uroczyste otwarcie szesnastej Lubańskiej Wiosny Ekologicznej, której pomysłodawcą jest Regionalne Centrum Edukacji Ekologicznej w Lubaniu. W tym roku przedsięwzięcie organizowane jest pod hasłem Zrównoważona energia dla wszystkich ludzi, razem można więcej.
Serdecznie witam na szesnastym otwarciu Lubańskiej Wiosny Ekologicznej, w tym roku pod hasłem Zrównoważona energia dla wszystkich ludzi. Razem można więcej. Ten rok to Międzynarodowy Rok Zrównoważonej Energii dla Wszystkich Ludzi oraz Europejski Rok Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej. Nasz koncert nosi tytuł Razem więcej dla przyrody. Przygotował go Miejski Dom Kultury w Lubaniu. Serdecznie witam pana Mieczysława Iwanowa, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Lubań. Brawa się należą, a za chwileczkę się dowiecie. Burmistrza miasta Lubań, pana Arkadiusza Słowińskiego, Kazimierza Kiliana, przewodniczącego Rady Powiatu Lubańskiego, naczelnika Wydziału Ochrony Środowiska i Gospodarki Przestrzennej Urzędu Miasta Lubań Tomasza Bernackiego, naczelnika Wydziału Środowiska i Rolnictwa Starostwa Powiatowego w Lubaniu Jana Aleksandrowicza i panią inspektor Annę Ochnian. Witam też serdecznie panią Wioletę Szymków, kierownika Domu Dziennego Pobytu. Te osoby, którym daliśmy oklaski, są bardzo ważne dla Lubańskiej Wiosny Ekologicznej, bo dzięki nim Lubańska Wiosna może trwać kolejny rok. I za to należą im się ogromne brawa. Serdecznie witam Was, moi kochani, wraz z Waszymi opiekunami i nauczycielami. To ja Was witam. Bardzo serdecznie witam gości specjalnych lubańskich seniorów, którzy działają w Klubie Seniora Domu Dziennego Pobytu w Lubaniu.
Nasi seniorzy mają wnuki w różnym wieku. Dzisiaj są gośćmi najmłodszego pokolenia. A na naszej sali siedzą różne pokolenia. Od najmłodszych do najstarszych, bo naprawdę razem możemy zrobić bardzo wiele dla siebie wzajemnie, dla miasta, dla wsi, dla przyrody i dla środowiska. Dziękuję wszystkim za przybycie i proszę pana burmistrza o oficjalne otwarcie.
Jest mi niezwykle miło gościć wśród Was tutaj w pięknej sali koncertowej Miejskiego Domu Kultury. Cieszę się, że tak licznie tutaj przybyliście po to, żeby między innymi podziwiać za chwileczkę występ, ale również poprzez ten występ dowiedzieć się, jak dbać o nasze środowisko naturalne. Drogie dzieci, nie jest żadną tajemnicą takie powiedzenie, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jak to rozumieć? Otóż jeżeli wy dziś nauczycie się pewnych dobrych wzorców, dobrych nawyków, to później w dorosłym życiu, kiedy będziecie mieli lat dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, czy też tak jak nasi seniorzy, będziecie młodzi pięćdziesiąt plus, będziecie na przykład śmieci wyrzucać do odpowiednich pojemników, a nie wyrzucać te śmieci na ulicę czy na nasze chodniki. Trzeba bowiem pamiętać o jednym, że miasto to jest taki większy dom, a wiemy doskonale, że w domu wyrzucamy śmieci do odpowiednich pojemniczków lub do koszyków. I jeżeli robimy to w domu, należy również szanować ten większy dom, czyli miasto. Jeżeli będziemy zatem mieli jakiś papierek w mieście, nie wyrzucamy go na chodniczek, nie wyrzucamy go na ulicę, tylko wyrzucamy do specjalnych koszyków, które są przecież w mieście obecne. I stąd te powiedzenie, że to, co nauczycie się będąc małym człowiekiem, później stosujecie będąc tym człowiekiem starszym i również człowiekiem dorosłym. Jest mi niezwykle miło, że jesteśmy tutaj i gościmy w Domu Kultury. Chciałbym oficjalnie, żeby nie przedłużając na, w oczekiwaniu na występ, otworzyć dzisiejszą wiosnę ekologiczną. Szanowni Państwo, drogie dzieci, szesnastą Lubańską Wiosnę Ekologiczną uważam za otwartą.
Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając W ręku kamień zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamień zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. W taką podróż chcę wyruszyć, gdy podły nastrój i pogoda. Zostawić łóżko, ciebie, szafę, niczego mi nie będzie szkoda. Zegary staną niepotrzebne, pogubię wszystkie kalendarze. W taką podróż chcę wyruszyć, tylko czy kiedyś się odważę, by wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamień zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamień zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Po co ci humorny spróbuj z muzyką zaczynać kolejny dzień. Warto, warto też czasem jest trochę pomarzyć, z uśmiechem przeciśnij kart do twarzy włóż na siebie fajny ciuch. Tak jak lubisz, poczuj, że właśnie dziś spełnia się wreszcie, spełnia się twój najpiękniejszy sen. Otwórz sobie brzuch na luz, będzie dobrze, będzie dookoła feria baj. Atmosfery porywa miasta, w suficie milion gwiazd, jak podobno letnią noc. Nie stój tylko Odpuść sobie wciąż radość, będzie dobrze. Dookoła feria bar. Poseni porimanasta, sufice milion gwiazd, jak swobodną letnią noc. Nie stój, tylko tańcz.
Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się. Szybko mija wiosna, gaśnie lata żar. Jesień pożegnalne listy śle. Hej, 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 gdy się trzeba rozstać, rzucasz bukiet barw, lecz nie wiesz, jak żegnać się. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych zrobisz stop. Najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się.